Witam Was w kolejnym odcinku mojego rocznego wyzwania, w którym za zadanie mam poszukiwanie rzeczy współczesnych w miejscach takich jak parki, place zabaw, stacje benzynowe, parkingi. Jesteś ciekaw, ile uda mi się znaleźć pieniędzy, biżuterii i innych rzeczy, skupiając swoją uwagę właśnie w takich miejscach? Ja sam nie mogę doczekać się podsumowania, dlatego serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Pamiętaj kliknąć w dzwonek, żeby przychodziły Ci powiadomienia, a ja za równy rok czasu zrobię podsumowanie, gdzie przeliczę wszystkie pieniądze i zabiorę cały swój team Goblin w miejsce, które jak i dla Ciebie, tak i dla nich będzie niespodzianką, nagrywając właśnie z tego weekendu dwudniowego vloga. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj dwa wstępy do odcinka, dlaczego już Wam tłumaczę. Za chwilę sobie zobaczycie materiał z wczoraj, z poszukiwań w parkach, na placach zabaw. Na końcu odcinka będzie materiał z dzisiejszego wypadu z detektorem. Pierwszy wypad z Minelabem, pofarciło dwie fajne znajdy, które pokażę Wam na koniec tego odcinka. I co jeszcze? Nagrywam dla Was teraz wstęp, dlatego że Zoltan Odkrywca wrzucił u siebie na kanał kilka dni temu moment znalezienia tej złotej monety, pierwsza w jego życiu. Niesamowite emocje, film plus 18, bo tam targało go na wszystkie strony, wcale się nie dziwię. W związku z tym chciałbym wesprzeć go w te odcinki ogląda naprawdę mnóstwo osób, dlatego wpadajcie, Zoltan Odkrywca, link w opisie filmu, przypnę też pineskę w komentarzach, żeby był łatwo dostępny. I do wygrania są sanki z XPDUSA. Co trzeba zrobić? Proste zasady, wpadacie do Zoltana Odkrywcy, subskrybujecie u niego kanał, zostawiacie komentarz o treści Goblin, a ja dzisiaj wieczorem albo jutro rano wrzucę Wam osobę, która wylosuje generatorem komentarzy osobę i wrzucę na społeczność YouTube. Jak siądzie u Zoltana 2000 subów, wierzę w Was, bo naprawdę mnóstwo ludzi ogląda te odcinki, to odpalę dla Was kolejny konkurs w następnych kilku dniach u Aureusa na kanale. Będzie do wygrania detektor, także działać. Witam Was w kolejnym odcinku. Mam z sobą linę, magnes neodymowy, za mną bajoro, który obiecałem Wam w poprzednim odcinku i tutaj dzisiaj zaczynam swoje poszukiwania. Później przed godziną 14 jadę na stację benzynową i dalej będę rzeźbił temat odkurzacza. Może dzisiaj uda się go otworzyć i zgarnąć, łupić, rabować. Dobra, nie przedłużając wstępu, zapraszam Was jeszcze raz do oglądania. Mamy pierwszą monetę. 5 pensów wskakuje. Cyk do sakwy, ale nie zapowiada się za ciekawie, bo za mną dobre 15-20 minut przerzucałem pusto cały czas na magnesie. Pierwsza moneta, dopiero jeszcze kilka rzutów i zmieniam miejsce.
3, 1, 2, 3, let's go!
A tak obiecująco się zapowiadało, z bajora tylko jedna moneta. Teraz mam do obskoczenia takie miejsca jak to. Ławeczki, pub po lewej stronie, stacja na górze, lokalne sklepy. Przelecę to wszystko, jak coś fajnego wyjdzie, to włączę kamerę. Lokalna stacja jest, zaczynam od parkingu. W prawym dolnym rogu wyświetli Wam się teraz komentarz. Dziękuwa wielka, myślę, że zacny pomysł. Jeżeli w mojej okolicy są takie skrapy, gdzie stoją powypadkowe samochody, to na pewno sprawdzę temat i pojadę w takie miejsce. Możecie też napisać w komentarzach, czy Wam się podoba pomysł. No i co, widzimy się przy pierwszym znalezisku. Na razie wpadła, o panie, żółta trytytka. Coś się zaczyna dzisiaj dziać. Drucik. Śrubka. Kufle po weekendzie. Standard. Ja myślę, że oni też na bieżąco sprzątają te perony cały czas. Ale warto tutaj po weekendzie na pewno zajrzeć. Może coś leży fajnego. No i zobaczcie. Nie wiem, czy uda mi się to przybliżyć, wam fajnie pokazać, ale leży pięciopensówka, którą byłbym w stanie wyciągnąć magnesem. Mam gdzieś takie małe magnesy. Pomyślę coś nad jakimś linką i wyciąganiu tego typu fantów, bo podejrzewam, że jest tego na pewno dużo więcej. Po środku kratka. Idealne miejsce do tego, żeby gubić różnego rodzaju fanty. Tam leżała śrubka. Jak na razie jedna moneta, ale myślę, że jest ich na pewno dużo więcej. Parking przy pubie. Pokemony. Kauczuk. Hops.
1, 2, 3, let's go!
Na parkingu zatrzymał mnie menadżer, zapytał, co robię. Wcale mnie to nie dziwi, że moje zachowanie jakby zwraca uwagę innych osób. No jestem do połowy uwalony w mule, w błocie po magnesie neodymowym w tym bajorze. Oprócz tego głowa w betonie, cały czas krąży wokół samochodów. Wytłumaczyłem mu, jak on to powiedział, fair enough, fair enough, cokolwiek to znaczy, jest w porządku. Muszę się liczyć z tym, że będę zwracał tymi poszukiwaniami uwagę innych osób. Ale forma odcinków jest świetna i podoba mi się coś takiego, także tych odcinków będzie na pewno bardzo dużo, z tym, że następne 2-3 dni chcę poświęcić na budowę kampera. No i dostałem Minelaba 800 od chłopaków, jeszcze nie byłem w terenie, także czas na wyjazd na rzymskie pole, dlatego tego czasu w terenie na te poszukiwania dziennie będę poświęcał około godziny. Jeżeli uda mi się w któryś dzień nagrać tyle materiału, żeby był cały odcinek, to będzie cały, jeżeli nie, to będą odcinki łączone z kilku dni. No i co, jadę teraz sprawdzić, bo zżera mnie ciekawość, co się kryje w tym pojemniku z tego odkurzacza. Także działamy dalej. A i zrobię wam w końcu tego update'a odnośnie budowy kampera, bo w ostatnich kilku dniach miałem też sporo, wiecie, urodziny, kupno koszy dla farmerów, pompa wody mi się zepsuła, także sporo wydatków, wstaję już powoli na nogi i ruszam z budową, także odcinek już wkrótce. No, a teraz lecimy na stację benzynową. Coś mi się rzuciło w oczy, nie wiem, czy ktoś kluczy nie zgubił. Pewnie, że tak. Ford. <laughs> Ale to jest raczej klucz od domu. Przejdę się teraz do wszystkich lokalnych sklepów, zostawię swój numer telefonu. Jak ktoś wejdzie, zapyta, to zadzwoni i oddam, bo nie ma w tym momencie innego rozwiązania. Panie, klucze do chałupy ktoś zgubił. I to mi się podoba. Zobacz, ile pieniędzy leży pod nogami, panie. 20 pensów. Cyk do sakiewki. Po raz kolejny ta sama sytuacja. Najśmieszniejsze jest to w tym wszystkim, że sprzedawcy, którzy mówią, żeby przyjechać na drugi dzień, że będą z jakąś inną osobą, mają w ten dzień wolne. Mają w ten dzień wolne, czyli jakby, wiecie, przepychają od sprzedawcy do sprzedawcy. Dzisiaj były dwie zupełnie inne osoby. Chcieli mi otworzyć, obiecali mi, że to mi otworzą dzisiaj, ale nie mogli znaleźć kluczy do tego odkurzacza. Próbowała tam 30 chyba włożyła do środka. <laughs> Bez skutku, także odpuszczam temat.
Do tego serwisu, na którym jestem teraz, mam od siebie jakieś 2 minuty. Naprzeciwko widzicie sloty, maszyny do gry. I bardzo często się zdarza, że zostawiają środków w tych maszynach właśnie 10-20 pensów, nie wypłacając, tak jak przypuśćmy kończą grę. Byłem tutaj jakiś czas temu z Mirelą, nie nagrywałem wam tego, ale też ciekawy pomysł, bo wrzuciłem 20, którą wypłaciłem i w jednej maszynie było 65 pensów, w drugiej 10, także w tym momencie mam na tikiecie 75 pensów więcej. Idę teraz z drugiej strony, jest jeszcze jedno pomieszczenie, gdzie są sloty, jeżeli coś tam jest, to nabiję na ten tikiet, czyli wkładam go, wrzuca i później jakby przy wypłaceniu dodaję z automatu tyle pensów, ile na danej maszynie jest w danym momencie. No i zobaczymy, ile uda mi się wypłacić. 2 minuty już zbierało się funt 10, 20 wrzuciłem swoją. Wypłacam. No i podsumowanie na szybko. Mamy funt 35, uratowały dzień maszyny, sloty, czy jak się to tam nazywa. Z innych rzeczy, rzeczy jakieś budowlane standardowo, których zawsze jest dużo przy takich poszukiwaniach. Zresztą nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym coś właśnie nie przyniósł do domu. Jakiś podkładek, nakrętek. Zbieram. Zbieram, no i co? Do woreczka, cyk, elegancko. Standardowo muszę sobie to wziąć, woreczki wziąć z banku i zacząć też sortować te wszystkie rzeczy. Teraz sobie zobaczycie materiał z dzisiejszego wypadu w teren z Tomkiem. Druga znajda dzisiaj godna uwagi. Jak ktoś wie, to pisać w komentarzach, ja też sobie zaraz to wygoogluję, ale kompletna. Druga odznaka w mojej karierze poszukiwacza. Fajna, jak wyczyszczę, nałożę wosk, to będzie perełeczka. Elegancko. Dobra. Szukam dalej. Oprócz tych rzeczy, które Wam pokazałem, wpadły również monety typu jakieś George, około 6 sztuk, także nazbierałem dzisiaj tego. Cieszę się, bo w końcu jakieś ciekawe znalezisko z tych pozwoleń, tutaj nic nie wychodziło i nagle bęk, pierwszy sygnał, poszliśmy tam w róg, odpaliłem detektor, no i siadł hamerek. Wydaje mi się, że jest to short crossik John albo Henry chyba, z tego co mi się wydaje. Stan, jak widać, mistrzostwo świata. Zarejestruję sobie to wszystko elegancko. No i na koniec jeszcze dnia wpadła odznaka 70 lat chyba, z tego co mi się wydaje, 1950 któryś rok. Więcej informacji odnośnie tej odznaki wrzucę Wam link w opisie filmu. I to tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam przeogromnie. Trzymajcie się do kolejnego. Cześć!